Już zwijak mamy wykręcony. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, jak się wyciągnie go na zewnątrz. Tak, ostrość sobie zmienię. Mam tak, odkręcamy te cztery śrubki, tu już mam dwie odkręcone. No. Druga, trzecia, czwarta. Wyciągamy, tak to wygląda. To wyciągamy, wprowadzenie i zabieramy się do wymiany przewodów. Jest dobry dostęp. Można odkręcać spokojnie. Tam jeszcze powiem wam, że tam były dwa przewody z boku, które nie widać, które trzeba odkręcić i tyle. Zajmuje to czterdzieści minut wymiana takiego przewodu.